Oto podstawowe komendy konsolowe w CSGO, jakie mogą przydać się początkującym graczom, a może nawet i tym, którzy grają w CS-a po prostu od dłuższego czasu. Jest to zestawienie raczej wszystkich potrzebnych, a przynajmniej przydatnych komend, z którymi prędzej czy później się spotkacie. Wszystko zebrane w jednym miejscu, żeby było ładnie, fajnie poukładanie, więc po te zachęcam do zerknięcia do opisu. Także nie przedłużam i zapraszam na film. Tego, jak takową konsolę odpalić, bo mimo wszystko, iż jest to według mnie oczywiste, to ktoś może jednak tego nie mieć. W naszym CS-ie wchodzimy w ustawienia, a następnie ustawienia gry oraz szukamy linijki piątej od góry oraz upewniamy się, że ta jest ustawiona na wartość tak. Ja w CS akurat gram po angielsku, więc u mnie to inaczej wygląda, ale działa to dokładnie tak samo. Od tego momentu tyldą, czyli tym klawiszem pod escape'em, aktywujemy naszą konsolę. Najbardziej przydatną komendą ze wszystkich, jaka jest, uważam, że jest to komenda find. Pozwala ona na znalezienie i wypunktowanie wszystkich dostępnych komend, jakie mamy po podaniu danego słowa klucz. Dla przykładu, chcemy sobie zmienić rękę z lewej na prawo albo z prawej na lewo, jak kto woli, także wpisać możemy komendę find, hand i pokażą nam się wszystkie komendy związane z tym słowem kluczowym, czyli hand, oraz wytłumaczenia, co te komendy robią. Dosyć przydatne, jeżeli chcemy dowiedzieć się czegoś więcej o owych komendach i po prostu jak one działają. W większości przypadków komendy te działają zero-jedynkowo, to znaczy gdy wartość jest 0, komenda jest wyłączona, a gdy wartość wynosi 1, to ta jest włączona. Kolejna komenda dotyczy FPS-ów, naszego połączenia oraz informacji o serwerze, na którym aktualnie się znajdujemy. Jest to net podłoga graph 1, czyli bardzo znana i przydatna komenda. Po wpisaniu takowej ukazuje się wiele informacji dla nas istotnych, jak chociażby nasza liczba FPS-ów, nasz ping czy też los. Wiele osób lubi z tego korzystać, jednakże czasem ten netgraph może być jednak troszkę za duży. By zmienić wielkość takowego czy pozycję naszego netgrafu, posłużyć się możemy komendami net podłoga graph proportional font 0, by zmniejszyć takowy i by ten nie zasłaniał nam zbyt dużej części ekranu, oraz komendę net podłoga graph pos 0, 1, 2 i tak dalej. Właściwie kolejne numerki możemy wpisać, by umieścić takowy w miejscu dla nas dogodnym. Do FPS-ów stricte posiadam komendę fps podłoga max. Ta określa limit FPS-ów, jaki możemy posiadać w grze. Podstawowa wartość to 400, jednakże ja polecam ustawić ją na 0, gdyż wtedy dzieje się tak. 0 oznacza brak odgórnego limitu na FPS-y, przez co w teorii będziemy mieć jak największą ich ilość. Wiele osób korzysta z opcji 999, jednakże większej różnicy tutaj nie ma, a gdybyśmy chcieli zabłysnąć przed naszymi znajomymi i pokazać, że mamy na przykład ponad 10 tysięcy FPS-ów, no to możemy też tak zrobić, tylko wtedy musimy mieć komendę właśnie FPS max 0, a nie 999. Także polecam ustawić ją na tą też wartość. Kolejna sekcja dotyczy bindów. W tym wypadku podam przykład na podstawie komendy do skoków pod scrollem. W konsoli należy wprowadzić słowo kluczowe bind, następnie wpisujemy klawisz przypisania tej komendy, następnie komendę mwheel down lub też up w zależności od naszych preferencji oraz co takowa ma robić, czyli w naszym przypadku jest to skok, czyli wpisujemy plus jump. W zależności czy chcemy mieć ten skok pod scrollem w dół, czy pod scrollem w górę, wprowadzamy dopisek down lub też up zamiennie. I tak możemy robić z prawie każdym klawiszem. By sprawdzić, jaka komenda jest przypisana do danego klawisza, wpisujemy w konsolę bind oraz przycisk, który chcemy sprawdzić, czy jest już pod coś podpisany, lub możemy też pokazać pełną listę wszystkich naszych bindów komendą key podłoga list bound keys. Ogólnie komenda clear pozwala wyczyścić całą konsolę, żeby po prostu wszystko było estetyczne. Innym popularnym bindem i przydatnym jest r podłoga clear decals. Ten sprawia, że wszystkie ślady krwi czy dziury po nabojach znikają ze ścian.
Wiele osób ma ten przycisk przypisany pod na przykład przeładowaniem, jednakże ja polecam mieć go podpisanego osobno na jakimś innym przycisku, tak by móc sobie czyścić to wszystko w dowolnym momencie gry, a nie wtedy, kiedy będziemy przeładowywać. Istnieje również opcja bardziej zaawansowana tworzenia bindów, która nazywa się alias. Ja tutaj dla prostoty podam binda na jump throwa, który wygląda tak i który jest podpisany u mnie pod klawisz F. Ten bind sprawia, że za każdym razem, kiedy będziemy rzucać nasz granat, ten zostanie wyrzucony w tym samym momencie za każdym razem, co jest naprawdę przydatne do rzucania granatów w CS-ie, zwłaszcza na odpowiednich tick rate'ach. Kolejna sekcja dotyczy HUD-u, radaru, czy też ogólnie rozgrywki. Oto komenda na grubszy celownik do snajperek, cl podłoga crosshair, podłoga sniper, podłoga width. Tutaj dać możecie wartość, jaka będzie wam pasować. Ja obecnie mam ustawione na 2,5 i dla mnie po prostu jest to wygodne. Kolejna komenda to cl podłoga radar podłoga scale i oddala lub też przybliża ona radar w lewym górnym rogu. Jest to dosyć przydatne, ponieważ defaultowo ten radar jest dosyć mocno przybliżony i nie widać wtedy całej mapy, a gdy takowy oddalimy, to jesteśmy w stanie już widzieć całą mapę oraz to, co na niej się dzieje. Gdzie jest bomba, gdzie są wrogowie i w jakiej ilości, co pozwala w pewien sposób uniezależnić się od naszych teammateów. Do tego komenda cl podłoga radar podłoga always podłoga center 0, co spowoduje utrzymanie tego radaru w jednym miejscu. Komenda cl podłoga HUD podłoga player count podłoga show count to już bardziej personalna i estetyczna komenda, która sprawi, że awatary na górze ekranu znikają i te zamieniają się w liczby, przez co widzimy na przykład, ilu dokładnie przeciwników i naszych teammateów zostało w rundzie. Uważam to za przydatny feature, ale jak już mówiłem, kto co lubi. Przydatną komendą jest również cl podłoga show podłoga team podłoga equipment, która sprawia, że widzimy uzbrojenie naszych teammateów. Dzięki temu wiemy, czy na przykład ci posiadają smoke'a, flasha, czy na przykład defuse kita, przez co lepiej i łatwiej skoordynować naszą wspólną grę. Komendy cl podłoga bob dotyczą czegoś, co przez długi czas irytowało mnie okropnie w CS-ie, czyli tego, jak bardzo ręce i ogólnie nasz view model rzuca się i rusza po ekranie. Komenda cl podłoga bob podłoga lower podłoga AMT ogranicza ruchy przód, tył, góra, dół, wydaje mi się. Cl podłoga bob AMT podłoga lat ogranicza ruchy lewo, prawo, a komenda cl podłoga bob AMT podłoga vert ruchy pionowe. I tak możemy przejść z czegoś takiego, czyli bardzo rzucającego się tak naprawdę view modelu, do takiego, który nie rusza się prawie wcale, tymi właśnie komendami, które pokazałem przed chwilą. Przez co na przykład będziemy lepiej widzieć nasze skiny. I ostatnia grupa komend dotyczy już skinów, brania screenshotów, czy ogólnie ich ładniejszej inspekcji. By schować takie rzeczy jak radar, HP, broni i tak dalej, wpisujemy komendę cl podłoga draw podłoga only podłoga death notices 1. Jak widać, jedyne, co pozostaje, to celownik, więc by tego się pozbyć, jeżeli ktoś woli, to wystarczy, że po prostu zamieni wpiszemy komendę cl podłoga draw HUD 0. Odpowiednie wartości 0, 1 sprawią, że ten powróci. Przydatną komendą jest również cl podłoga draw HUD podłoga force podłoga death notices minus 1, która sprawi, że killfeed jest zwyczajnie niewidoczny. Czasem, gdy przebywamy po prostu na serwerze społeczności i sobie testujemy skiny, ludzie wychodzą, czy zwyczajnie się zabijają na okrągło, a to może nam przeszkadzać. Czy to w robieniu screenshotów, czy może nagrywaniu jakiegoś filmiku, więc dzięki tej komendzie właśnie takowe wiadomości nie będą pokazywane i wtedy po prostu możemy nagrywać, ile wlezie. Ostatnia komenda to host podłoga timescale. Komenda ta zmienia to, jak płynie czas w grze. Jeden jest wartością domyślną, więc jeżeli podamy na przykład 0.5, to spowolnimy czas dwukrotnie. Jeżeli wpiszemy 0.01, to spowolnimy czas stukrotnie i tak dalej, i tak dalej. Co śmieszne, im niższa wartość tej komendy, tym więcej FPS-ów paradoksalnie W stanie otrzymać. Komenda ta jest naprawdę przydatna, gdy chcemy złapać naszą broń w tym jednym odpowiednim momencie i zrobić jej screenshota. Sam osobiście czasem z niej korzystam, więc i wam też mogę ją polecić. I moi drodzy, to wszystkie komendy, z którymi możecie mieć do czynienia na co dzień i z których zapewne korzystacie lub korzystać będziecie na początku dziennym. Dajcie znać, czy może sami korzystacie jeszcze z innych komend, których tutaj nie podałem na filmie, a na pewno ja chętnie je przeczytam i inni też z nich skorzystają. Jeżeli materiał Ci się spodobał, zachęcam do zostawienia kciuka w górę oraz suba na kanale, bo więcej, a na teraz ja bardzo dziękuję za uwagę. Byłem Maciasty, życzę miłego dnia i do następnego razu, cześć!